Jeszcze do niedawna naprawdę myślałem, że Wi-Fi sześć to szczyt możliwości. Stabilne połączenie, szybkość działania, no i niezawodność. Ale nie dziś, bo nadchodzi Wi-Fi siedem! Pewnie zastanawiacie się, w czym Wi-Fi siedem jest w ogóle lepsze od szóstki. No, oprócz cyfry, bo wiadomo, siedem jest lepsze niż sześć. Nie oszukujmy się, samo Wi-Fi sześć jest w sumie dobre, ale Wi-Fi siedem to przede wszystkim zwiększona prędkość, idealna podczas gier online i błyskawicznego pobierania plików. Minimalne opóźnienia, idealne do streamingu i wideokonferencji. Stabilność przy dużej liczbie urządzeń, świetne dla smart domów i rodzin z wieloma użytkownikami. Lepsze zarządzanie siecią, bardziej efektywne wykorzystywanie pasma nawet w godzinach szczytu. A wy? Co o tym myślicie? Czy Wi-Fi siedem to technologia, z której będziecie korzystać?